Najtrudniejszy moment, żeby zostać ekspertką od skór trudnych? Ten, w którym czekasz, aż poczujesz się całkowicie gotowa. Prawda jest taka, że gotowa nigdy nie będziesz. Większość kosmetolożek marnuje lata na kolejne kursy, marki kosmetyczne i wprowadzenie sprzętów, a mimo to wciąż boją się najtrudniejszych przypadków, bo nie mają systemu, który daje im pewność i przewidywalne efekty. Tymczasem te, które dziś kojarzą się ze skutecznością, zrobiły coś zupełnie odwrotnego. One nie czekały, zaczęły działać z tym, co miały i nauczyły się prowadzić terapię według procesu, który faktycznie działa. I dokładnie taki proces pokażę Ci w Akademii The Skin and Beauty Code. Pokazuję Ci, jak prowadzić terapię skórne tak, by dotrzeć do przyczyny problemu, hormonów, stresu czy też zaburzeń pracy tarczycy. I dzięki temu budować pozycję ekspertki, której ufają klienci nawet z najtrudniejszymi przypadkami skórnymi. Jeśli chcesz zarezerwować swoje miejsce w najbliższej edycji Akademii, która startuje już 1 października, kliknij przycisk poniżej, a ja się do Ciebie odezwę.